Cześć, witam wszystkich oglądających mój film. Dzisiaj będzie wyczekiwany przez niektóre osoby film o rewolwerze HDR 50 T4E, czyli rewolwer na kule gumowe, wyprodukowany przez niemiecką firmę Umarex. Niektórzy widzowie pisali do mnie i pytali się, co sądzę właśnie na temat tego rewolweru, na te kule gumowe, czyli słynny HDR 50. Nie miałem w mojej kolekcji w sumie takiego rewolweru, więc nie testowałem, więc nie mogłem nic powiedzieć na jego temat. I jakoś powiem szczerze, że nie byłem zainteresowany, żeby go kupić. Ale tak się składa, że mój kolega Mariusz akurat posiada taki rewolwer i w sumie pożyczył mi go właśnie do testów. Pudełko od tego rewolweru wygląda bardzo skromnie, jak przystało na różne wyroby firmy Umarex. Na ogół zawsze te opakowania, pudełka były takie kolorowe. Dany pistolet, rewolwer, który znajdował się w pudełku, na wierzchu był ładnie wyeksponowany na pudełku. Tutaj jest trochę inaczej. Skromne opakowanie, bardziej szczerze mówiąc, abym komuś dał to opakowanie do ręki i by nie wiedział, z czym ma do czynienia, to by powiedział, że może to jest jakieś opakowanie od zamka do drzwi, do domu. Tym <laughs> bardziej, że tutaj w tym miejscu mamy narysowany dach budynku. Ale jak poczytamy napisy na pudełku, zaczynają nam troszeczkę przybliżać, z czym mamy do czynienia. Home Defense Revolver HDR 50, kaliber 50 na CO2. Czyli jest napis po angielsku. Przetłumaczyć można to w prosty sposób. Obrona domu, rewolwer. Nie jestem dobry w tłumaczeniu z języka angielskiego na polski, więc wybaczcie mi, jeżeli się pomyliłem. Napisy sugerujące na tym opakowaniu, że mamy do czynienia właśnie z rewolwerem do obrony domu. Jak to ostatnio się zaczęło w Polsce gadać, do obrony miru domowego. Dlaczego taki napis? I czy na pewno ten rewolwer na tyle jest mocny, że może nam właśnie służyć do obrony naszego domu? No to ciekawe. Za chwilę Wam pokażę jeszcze może o tak. Tutaj Umarex. No tutaj dopiero mamy rysunek, gdzie ten rewolwer jest po prostu pokazany, jak on wygląda. HDR 50.
11 Jouli moc. Jest to wersja najmocniejsza. Jest jeszcze trochę słabsza wersja, ale sprzedawana głównie na rynek niemiecki, bo tam troszeczkę w Niemczech są te przepisy inne niż w Polsce. W Polsce broń pneumatyczna może mieć moc do 17 Jouli, w Niemczech niestety do 7,5 Joula, więc głównie te wyroby niemieckie mają maksymalnie do 7,5 Joula. No dobra, już pokazuję. Oczywiście w opakowaniu mamy instrukcję obsługi. Instrukcja obsługi w kilku językach. W języku polskim mamy na stronie dokładnie 51. No nie będę Wam pokazywał całej instrukcji obsługi, ale powiem Wam, że jest to dobrze tutaj wszystko narysowane, objaśnione. Cała obsługa tego rewolweru, opisane dokładnie. Troszeczkę przeczytałem tą instrukcję obsługi, tak, no i powiem, że jest dobrze napisana. Pokazane, jak się go ładuje i tak dalej. Tu mamy podane dane techniczne i właśnie jest pokazane, że on występuje w dwóch właśnie wersjach. 7,5 Joula i 11 Jouli maksymalnie. Czyli tak jak mówiłem, na rynek ten niemiecki i na rynek nasz polski. Jeszcze warto pokazać, dokładnie pisze bezpieczna obsługa broni, czyli producent ten rewolwer nazywa bronią, bo zaraz pewno wielu widzów mojego kanału powie, że to zabawka i tak dalej. Jeżeli producent tego rewolweru nazywa jego bronią, no to nie jest to zabawka. Bo zaraz wszyscy będą pisać, że zabawka. Niektórzy widzowie mojego kanału, nawet jak pokazuję broń palną, to mówią, że to jest zabawka, że takie słabe, więc od razu to mówię, że według producenta jest to broń. A jak wy tam sobie będziecie to interpretować, czy to zabawka w waszym rozumieniu, czy broń, no to już wasza sprawa. Dobra, tu jest instrukcja do obsługi. W komplecie jeszcze jest kluczyk. Kluczyk, który służy nam po prostu tutaj w tym miejscu do zakręcania i odkręcania. Tu gdzie po prostu wkładamy kapsułę. Za chwilę o tym opowiem. No i powiem Wam, że takie pierwsze wrażenie, jak się weźmie ten rewolwer do ręki, no to kawał niezłej armaty. No robi naprawdę wrażenie.
No jest potężny. Jest potężny. Druga rzecz, taka co mi się nasuwa, jest to no w sumie bliźniacza konstrukcja rewolweru też wyprodukowanego przez firmę Umarex, który się nazywa Tornado. Tu mamy do czynienia z rewolwerem na kule gumowe. Tamten rewolwer Tornado jest po prostu bronią pneumatyczną w kalibrze 4,5 mm na śrut BB okrągły. To oczywiście będą kule w kalibrze 50. Takie właśnie kule. I teraz taka ciekawostka. Firma Umarex wyprodukowała ten rewolwer na potrzeby rynku właśnie niemieckiego, a zarazem polskiego. Dlaczego na rynek niemiecki? W ostatnich latach właśnie w Niemczech bezpieczeństwo spadło ich obywateli ze względu na przybyszów, tak zwanych emigrantów, którzy można powiedzieć zostali zaproszeni przez kanclerz Niemiec. To pani po prostu każdą ilość ich zaczęła przyjmować. A niestety ci przybysze, ci emigranci nie zawsze są tacy grzeczni, jakby po prostu rodowici Niemcy tego chcieli. Taki rewolwer, który w razie jakiegoś zagrożenia miałby odeprzeć atak właśnie takiego zdesperowanego imigranta. A dlaczego na rynek polski? Na rynek polski dlatego, że do tej pory nie był sprzedawany żaden rewolwer właśnie na kule gumowe w cenie poniżej 500 zł. Oczywiście były do tej pory jakieś tam pistolety na kule gumowe, ale kosztowały no bagatela ponad 1000 zł. Jeszcze małe sprostowanie do tego, co powiedziałem, bo powiedziałem, że do tej pory na polskim rynku nie było żadnych rewolwerów na kule gumowe poniżej ceny 500 zł. Jeżeli chodzi o rewolwery pneumatyczne na nabój CO2 12-gramowy, to ok, nie było. Ale przez krótki czas, jakieś 5 lat temu, pojawiły się właśnie rewolwery hukowe, właśnie na kule gumowe. Produkowała to turecka firma, były sprzedawane pod nazwą Zoraki. I tak samo były też takie wiatrówki pirotechniczne, że z jednej strony się wkładało śrut, a z drugiej właśnie też nabój hukowy bocznego zapłonu, który wystrzeliwał. I tak samo te rewolwery, które z jednej strony się wciskało kulę gumową, z drugiej strony właśnie wkładało się nabój hukowy bocznego zapłonu. Ale naszej policji nie spodobały się te rewolwery, że są w sprzedaży takie bezpozwoleniowe, tak zwane hukowe rewolwery, które wystrzeliwują właśnie te kule gumowe, a zarazem i te śrut, ten drugi rodzaj właśnie tych rewolwerów. No i zostały po prostu wycofane ze sprzedaży na polskim rynku. No aż do tej pory, kiedy się pojawił ten rewolwer pneumatyczny właśnie na te naboje CO2 12-gramowe.
Warto od razu powiedzieć, jaka cena jest tego rewolweru. Na początku, jak on się pojawił jako nowość, on kosztował w granicach 300-360 zł. Najtaniej można było go dostać w listopadzie, w Czarny Piątek, jak są te wszystkie wyprzedaże, promocje. No to na Allegro najtaniej można było go dostać za cenę 200 zł, więc no była bajka jak za tą cenę. Teraz mamy tą epidemię, broń palna, głównie czarnoprochowa, chociaż to temat na oddzielny film, poszła do góry. I ten rewolwer, tak samo cena jego poszła znacznie do góry, bo kosztuje w tej chwili, tam widziałem na portalu Allegro chyba w granicach 500, nawet do 650 zł. Niektórzy sprzedawcy sobie po prostu żądają za ten rewolwer. Moim zdaniem przesadzili. No dobra, zobaczmy, jakie napisy on tutaj ma. Tutaj w tym miejscu już pokazuję Umarex, kaliber, oczywiście numer seryjny. Tu mamy na rękojeści logo T4E. Tak samo tu. I po drugiej stronie T4E HDR50. Więc powiem Wam, że tak skromnie, nie ma tu jakichś zbędnych napisów, które nawet się w żaden sposób tutaj nie rzucają z daleka, więc jest to taki plus. Kaliber 50, czyli na takie kule. Jeżeli chodzi o kule, to zrobię osobny filmik na temat właśnie kul, jakie należy do niego stosować. No dobrze. Tutaj w tym miejscu jest taka dźwignia. Pociągamy ją do przodu i w bok. W tej chwili możemy wyciągnąć w tą stronę, w lewą, magazynek, do którego właśnie ładujemy te kule gumowe. Już pokazuję. To są te kule właśnie dodane przez importera, sprzedawcę właśnie tych rewolwerów i zobaczcie, jak włożę tą kulę, może pokażę tak pod światło, żeby było widać. Czekajcie, może. Zobaczcie, jaka szpara jest. Widzicie, jaka szpara jest? O, może teraz. No słuchajcie, ta kula w ogóle nie pasuje. Te kule muszą być tak w miarę ciasno. Teraz mamy tu taki luz, że bez problemu gruba mucha jakaś by przeszła. Więc te kule, które są dawane w gratisie, to jest jakaś po prostu porażka, bo one się po prostu nie nadają. Ja już rozwiązałem ten problem i koledze pokazałem, bo to w sumie, tak jak mówiłem wcześniej, jest kolegi rewolwer. I teraz jeżeli by ktoś chciał załadować, to popatrzcie, wkładamy tak. Kule, które praktycznie się nie trzymają, przelatują I teraz pomyślcie sobie, jak chcemy to załadować, jak to załadować, żeby włożyć. Wkładamy po jednej kulce, która przelatuje. I teraz jak to włożyć do rewolweru z powrotem, żeby te kulki nam... O! Udało mi się włożyć tak, że 4 są, a 2 wypadły. Więc totalna porażka. Z tego względu może te kulki gumowe były dawane gratis. No może importer, sprzedawca po prostu pomyłkowo je sprowadził i chciał się w ten sposób pozbyć, więc każdemu klientowi daje gratis i ktoś po prostu się nabiera, bo nawet nie wie, co on dostaje w komplecie. Moim zdaniem jest to totalna kompromitacja dla tej firmy. Mało profesjonalnie do tego podchodzą. Jak można dokładać niby, że w gratisie jakieś kule, które w ogóle nie pasują do tego rewolweru. Ale na temat kul i tak dalej, jaka średnica i tak dalej, to zrobię osobny film do tego rewolweru, bo za długo bym o tym musiał opowiadać. Rewolwer jest oczywiście sześciostrzałowy, na nabój CO2. Taki standardowy nabój 12-gramowy. I teraz tak, jeżeli chodzi o ładowanie kul, to przed chwilą Wam pokazałem. Jest tu właśnie ten taki magazynek na 6 kul. Tak jak mówiłem, rewolwer sześciostrzałowy. Wkłada się to w ten sposób, tu mamy, o widzicie? I tą stroną musicie po prostu do rewolweru w ten sposób. Jest to bardzo dobrze tutaj wykonane, jest to wszystko spasowane. No dobra, warto powiedzieć o jego wadze. Waga jego to jest 675 grama, więc jest no ciężki. Ale nie tak ciężki z tego względu, że jest wykonany głównie z kompozytu ABS, czyli jak to najprościej można powiedzieć, jest to taki plastik specjalny, wytrzymały. Tu mam magnesik, zobaczymy, czy jakieś elementy. No niestety, tylko o tutaj mamy taki specjalny trzpień, o którym za chwilę opowiem. No właściwie plastik, nawet słuchajcie, nawet lufa jest wykonana, z tego co ja widzę, prawdopodobnie jest to aluminium. Co ciekawe, ta lufa jest tak troszeczkę, można powiedzieć, kręci się w kółko. <laughs> No dobra, nieważne. Jeżeli chodzi o jego inne wymiary, długość całkowita to jest 25 cm, długość samej lufy to jest 11 cm.
Prędkość początkowa wystrzelonej tej kulki właśnie gumowej, z tego co producent podaje, to jest 134 metry na sekundę. Moim zdaniem no niezły wynik. Lufa oczywiście tutaj jest gładka, czyli jest to rewolwer gładkolufowy. Więc no bardzo ładne wrażenie. Z minusów, które zauważyłem, rewolwer posiada oczywiście bezpiecznik, który znajduje się właśnie w języku spustowym. I zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać. I teraz jakbym tak leciutko złapał za bok, to nie mogę. Ale jak złapię tak, widzicie? Tu jest, o, tu jest ten bezpiecznik. Ale moim zdaniem jest ten bezpiecznik jakiś poroniony, bo jeżeli ktoś będzie trzymał tak, to i tak naciśnie. Bo ten bezpiecznik jest w sumie po środku języka spustowego. Więc tutaj ten bezpiecznik w tym języku spustu, no to moim zdaniem no nie jest udana konstrukcja. Nie wiem, o co chodzi. Może ktoś z widzów mojego kanału wie, to niech mi wytłumaczy, dlaczego akurat tu ten producent zastosował to w ten sposób, że na środku języka spustowego. No to przecież obojętnie jak złapiemy, a nikt nie łapie z boku, żeby nacisnąć, tylko tak. Więc to jest jakaś porażka, jeżeli tu już chcieli zastosować jakąś blokadę spustu, mogło to być gdzieś tutaj obok, w inny sposób. Może taka konstrukcja była najprostsza, jeżeli chodzi o konstrukcję. A już producent powie, no przecież jest blokada języka spustu, nie? No dobra, nieważne. Jeżeli chodzi o przyrządy celownicze, oczywiście ten rewolwer posiada przyrządy celownicze nieregulowane. Tutaj mamy szczerbinkę, a tutaj mamy muszkę. No powiem Wam, słabe te przyrządy celownicze. No jakieś są. No dobra, pokażę Wam na białej kartce, jak te przyrządy celownicze się mniej więcej zgrywają. No ale są przyrządy celownicze. No dobra, teraz Wam pokażę, jak się wkłada kapsułę CO2. Warto to po prostu pokazać, bo konstrukcja jest troszeczkę inna niż w broni pneumatycznej, w różnych pistoletach, rewolwerach, szczególnie wyprodukowanych przez firmę Umarex.
Tu mamy takie pokrętło, które jest zarazem zbijakiem. Plus duży tego rewolweru jest taki, że po włożeniu kapsuły do tego rewolweru możemy ją przetrzymywać praktycznie tak, jak nam długo się podoba. Nie ma czegoś takiego, że po prostu kapsuła, która jest umieszczona w rewolwerze, po jakimś czasie po prostu uszkodzi nam uszczelkę czy coś w tym stylu. Z tego względu, że tu jest zastosowany tak zwany zbijak, czyli załadowujemy tą kapsułę do rewolweru, która sobie po prostu bezpiecznie tam spoczywa. I jeżeli chcemy rewolwer użyć, musimy uderzyć tutaj w ten zbijak. Widzicie, jest taki ruch. I tu po prostu uderzamy w ten zbijak i wtedy dopiero kapsuła zostanie przebita. Odkręcamy w ten sposób. Ten element oczywiście jest metalowy. No i teraz patrzcie, bierzemy kapsułę i przeważnie zawsze do wszystkich pistoletów wkładamy w tą stronę, czyli tym dzióbkiem, tak jak to się mówi. A tu jest odwrotnie. Do tego rewolweru musimy tą kapsułę włożyć odwrotnie, czyli dupką do środka, dzióbkiem w ten sposób. I wkręcamy do oporu. Jeżeli ktoś nie ma na tyle siły, żeby dokręcić albo odkręcić, to wtedy używamy tego klucza imbusowego, który jest dołączony w komplecie. I tak samo odkręcamy. No w tej chwili nie zamierzam strzelać z tego rewolweru, bo jestem w pomieszczeniu, więc nie będę Wam pokazywał, jak się zbija. W kolejnym filmie, kiedy będę pokazywał, jak się z tego rewolweru strzela, to Wam pokażę, w jaki sposób się po prostu przebija tą kapsułę. Teraz Wam pokazuję tak to bez samej kapsuły, że tu uderzamy. Czyli jak uderzymy w ten sposób i przebijemy już kapsułę i gaz z kapsuły się wydostanie do środka, to tutaj w tym miejscu mamy taki sworzeń, który nam po prostu wyskoczy. Pokażę to może magnesikiem go zmuszę, żeby wyszedł. O, widzicie? I taka jest czerwona obwódka i to nas informuje, że po prostu kapsuła już jest przebita. I w całym układzie tego rewolweru już mamy gaz, który po prostu z każdym naciśnięciem języka spustu odpowiednia jego ilość będzie się opróżniała i będzie po prostu pojedynczo wystrzeliwał kolejne kule.
No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o taką pierwszą prezentację tego właśnie rewolweru HDR 50 T4E, wyprodukowanego właśnie przez firmę Umarex. Czekam na razie na dostawę kulek, które będą lepiej spasowane i właściwe do tego rewolweru, żeby po prostu był najbardziej wydajny na takiej właśnie 12-gramowej kapsule CO2. Więc następny filmik będzie po prostu o tych kulkach, jakie najlepiej dokupić do tego rewolweru. A później kolejny film już będzie ze strzelania z tego rewolweru. Będzie kilka celów, które po prostu pokażą, czy ten rewolwer ma jakąś moc obalającą, czy nie. Jeżeli komuś rewolwer się spodobał, łapka w górę. Będę wiedział, że było warto go pokazać. Dziękuję wszystkim za subskrypcję. Zapraszam do oglądania moich innych filmów. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia. Cześć.